Dobrze, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Vader. Wychodzimy z punktu medytacyjnego i bez zbędnego przedłużania a, będziemy się powoli przebijać przez a, tutaj tych szturmowców i tak dalej. Tak, będziemy musieli wrócić na Dathomirę notabene. W ogóle przed chwilą e, wyczytałem e, jedną z tych głupotek, które można wyczytać w sieci, w sensie goddammit, a ktoś na poważnie bodajże stwierdził, że dialekt, że łacina to jest tak naprawdę dialekt e, słowiański z Półwyspu Apenińskiego, co jest, oczywiście no, jest to głupota maksymalna. Natomiast no, no co zrobić, no. Ale, dobra. O, Dame. No tak, tutaj sobie otworzymy drugie przejście. Okej. Co tam, B D jeden? Co odkryłeś? Skrzynkę? Imperialne urządzenia.
Spisałeś się.
Generują energię, kontrolują wszystko. Fajnie, świetnie. Super. Trzeba to zrobić po prostu szybko. Tak, właśnie. Hop, hop. Okej. No i lecimy dalej. I tu mamy jełopy. Siema. Dobranoc. Hehe. <laughs> Fajnie. Fajna muzyka gra tutaj. Jest taka, wiecie, żywa. Żywiołowa, można rzec. Ach. Siema, koledzy. A, shit. Dobra, to jeszcze raz.
Odsunąć się, załatwię.
Nie! No. Co jest? What the heck? Serio? Jaki absurd! Dobranoc. No, fajnie. Super, super. Ja się cieszę. Jak nigdy po prostu. Z tego obrotu spraw, naprawdę. Gdzie ja tędy wyjdę? O, Dame, nie pamiętam tej lokacji w ogóle. Ja w ogóle zapomniałem, że ona istnieje. Serio, uwierzcie mi lub nie, ale ja zapomniałem, że ja na Illum jeszcze będę. W sensie, ja zapomniałem, że ja w ogóle, wiecie, ja myślałem, że po Dathomirze od razu lecimy do końca, do endgame'u. A się okazuje, że nie. W sensie, no... Jakby zapomniałem totalnie o tym, o tym, o tym, o tym miejscu, o tym, że tak to będzie wyglądało tutaj. Um, no.
Ale tutaj chyba dolecimy do tego miejsca, do którego wcześniej kiedyś mi się tam nie udało dostać. Tak, tak, to jest to miejsce. Dokładnie to. Esencja zdrowia? Tak? Jedną z trzech.
Nie poddawaj się swoim emocjom.
Oba, noba, oczy. Odkryto sekret. Hmm. Duma adepta. No, takie życie, ziom. Dobra, tu mamy zbadane osiemdziesiąt procent. Dobra, no to lecimy po ten sekret, który jest tam na horyzoncie, który tam widziałem. E, mamy trzy stymy, więc nie mogę za bardzo szaleć tutaj też. A jeśli chodzi o ryzykowanie życia. Bo wcześniej zbyt bardzo ryzykowałem, no bo jestem idiotą. Wiecie, tak to już mam po prostu w naturze. Dobra, tędy nie przejdziemy, musimy iść do góry. No dobrze. Po, po tą esencję mocy, czy po coś tam. Okej. Sobie przeskoczymy tutaj, hop. Sobie wskoczymy tutaj, hop. I przeskoczymy sobie tutaj, hop. Jaki ups! Nie to prawdopodobnie nie ma sensu, w sensie nie ma sensu się tym przejmować, bo jest to tylko błąd. Jest to tylko błąd. Nie! Co jest? Jeszcze raz. No, dobra, dobra, mamy to. Jezu, jakbym teraz jeszcze tam, jeszcze raz spadł, to przecież mnie by szlak trafił.
Gdzie go widziałeś ostatnio?
Dwa na trzy. Dobrze.
Kierował się do jaskiń. Wołał, ale nie mogłam go znaleźć.
Uuu. Zaginiony adept. Tak? Tak, pozostałości obozu. Mistrz Jedi martwił się o adepta, który zaginął w jaskiniach. Tak, bo tutaj... Właśnie rycerze Jedi są przewaleni pod tym względem. Oni są w stanie zabierać dzieci w takie miejsca, w których oni e, giną. To dosłownie giną.
Niech ktoś mnie zmieni!
Wiecie, to nie jest tak, że ten typ tutaj jakoś tak na niby sobie umarł czy coś. Nie, nie. Ci adepci tutaj ginęli na potęgę. Chociaż wiadomo, o, każde, o każdego starano się dbać, no ale nadal. Ci adepci tutaj ginęli, to bardzo. <laughs> Się to zdarzało bardzo często. Więc super, super. To jest bardzo fajna rzecz, kiedy ufasz ludziom, a oni cię zabierają do miejsca, w którym tak sobie, a po prostu zginiesz, nie? To jakby... Sorry, ziomeczku, no tak wyszło, nie? Jakby nie gniewaj się.
E, dobra, no to jedyne co nam zostało to droga do wyjścia teraz, e, która znajduje się na pewno pode mną i w tą stronę. Tylko że w tą stronę nie pójdę, więc muszę iść w tą stronę i wejść do góry. Otóż to. Na spokojnie. Może mam dwa stymy. Jest dobrze, jest dobrze. Nie dokonałem zapisu. No po prostu perfekcyjnie. Mam osobiście nadzieję, że nic mnie tutaj nie zabije. Poza tym typem tam. On ma wielkie szanse mnie zabić. Jak będę się przemieszczał. Widzicie, on strzela z rakietnicy. Wcześniej go nie doceniłem i, i zmarłem. Um, więc trzeba uważać. No, no. Abyś się spróbował nie chwycić, nie? Typie, naprawdę. Uff. O nie, faktycznie.
Załatwmy go.
Nie, zostawcie mnie. Ziomki, słuchajcie. Załatwmy to polubownie, okej? Nie! Najpierw załatwimy tego typa, bo on mnie wkurza, naprawdę. Dobra, ale mamy przynajmniej całe zdrowie. Dobra, i punkty zdrowia, ten.
Imperialni mówią tylko o tobie. Wysyłają na ciebie wszystko, co mają.
I punkty doświadczenia zostały nam przywrócone.
Przyczailiśmy się, ale burza już przechodzi. Niedługo stracimy osłonę.
Spadnij.
A może zamaskujemy sygnał modliszki?
Ty też.
Ta sztuczka działa tylko, gdy się jej nie spodziewają.
Koniec.
Mam inny pomysł.
Dobra. Ten szturmowiec jeszcze czystki. Chodź tutaj, kolego. No chodź, chodź. Spróbuj coś zrobić, no. Patrz, pokażę ci sztuczkę, okej? Nazywa się martwy, martwy gościu. Ha! Dobranoc. Dobranoc, kolego. Jeszcze tam ci dwaj. Dobranoc. No, nie pokonacie mnie, sorry, ziomuś. Chciałbym, ale nie daliście rady. No, tak wyszło. Nie gniewajcie się. Tak po prostu jest, no. Tyle. dziewięćdziesiąt sześć procent? Gdzie jest ta reszta procentów? To jest maks. Tutaj. Tutaj czegoś nie zbadałem. dziewięćdziesiąt sześć procent? Serio? Dziew... Cztery skrzynie. Cztery na pięć. No to jest jakaś kpina ze mnie. Ktoś sobie ze mnie ewidentnie robi jaja. Jak go kocham.
Czy ja, czy to jest kwe-, nie, to, to nie jest kwestia tego. Aj, jasny gwint, no. Dobra, trudno, nie mamy Ilum całego na maksa. Shit. Trudno, życie. Wiecie, tak to już bywa. Raz na wozie, raz w kozie. <laughs> Płyniemy.
Zhakowałam ich. Szyfruję też łączność, ale pewnie niedługo ją przywrócą.
Dobra.
Może kupi nam to trochę czasu.
Dzięki. Roi się tu od szturmowców.
Ilum była naszą planetą, Cal.
Eee, Okej.
Nie pozwól, by o tym zapomnieli.
Jest dobrze. Jesteśmy, mamy zapis. Cholera jasna. Nie wiem, nie zrobimy Ilum na sto procent. Trudno, życie zdarza się. Najwyżej kiedyś tam wrócę, jak skończę grę i sobie dobiję ten, tą jedną skrzynkę, poeksploruję trochę tutaj i tak dalej. Mm, przepraszam. Natomiast no, na razie to tam pal licho. Serio. Jak nad wami? O czym ty ga-, o, shit. Dobranoc. Chodź tu, Sondo. Jeszcze z tobą mam do pogadania. Nie? Dobranoc. Uciekaj ode mnie. Won! Won! No. Dobra. To lecimy stąd. Uciekamy.
Lód i mróz nigdy nas nie powstrzymał. Myślisz, że powinniśmy to sprawdzić? Nie odpuszczać!
Ewidentnie nie, typie. Nie powinniście sprawdzać nic, co jest związane z Jedi w tym miejscu.
Nie. Jeszcze kilka trafień.
Co jest?
Nie dasz rady moim umiejętnościom.
Dobranoc.
Podleczysz mnie?
Tak. Podleczyłem cię. Wiem, że pytał o to B D, ale no.
Musieli wezwali wsparcie. Zmierzają tu wszystkie gwiezdne niszczyciele w sektorze. Jeśli dotrą tutaj przed tobą...
Nie przylecieliśmy tutaj, żeby dać się złapać. Zdążę.
No. Dobra, chwila, chwila, chwila. Ja bym jednak się dostał na górę najpierw.
Warto było się wspinać.
Wow. Nie no, ale to wygląda epicko.
Gdy widziałem to pierwszy raz, byłem niemal tak mały jak ty.
Faktycznie.
Ale nie tak odważny.
To, to, ta planeta wygląda naprawdę pięknie. Naprawdę pięknie. Proszę bardzo. Otwieraj.
Hej, B D, tutaj!
Świetnie.
Zawsze znajdujesz coś ciekawego.
Companiero. A, nie. Jedno poncho mi zostało do zdobycia. Damn. Companiero. Strzaskane jezioro Max. Świątynia Jedi Max. Kryształowe jaskinie te cztery procent. Ale wszystkie skrzynie mamy zbadane. To jest najważniejsze.
Ha! Czyli kiedyś jednak umrzesz, spadając. No cóż. Dobra. Czy ja się tam mam czegoś chwycić? Tak. Idealnie. Pokaż nam, jak spadasz na cztery łapy. I hops. Idealnie. Najszybsze schodzenie na świecie. Lubię takie coś, takie rzeczy. I teraz tutaj będziemy walczyć z dwoma atatami. Wróć, A T S T. Z dwoma A T S T. Jeśli dobrze pamiętam.
Sir, mamy towarzystwo. Nie gryź zamkiem modliszkę.
Co? Przecież ścigacie Imperium! Oszalałeś, młody?
Zaufaj mi.
Ej, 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 ziomek.
Zamkniemy statek.
Luzuj, chwila, chwila, wait.
Z tym proszę.
No... Z... Nie jest trudne zabić, z-, rozwalić te cholerne maszyny kroczące. Zrobił to Luke Skywalker z użyciem pieprzonej linki. I Łoki to zdołały zrobić. To ja też zdam radę. Yeah! Mamy to. Zrobiony. Drugi A T S T rozwalony. Dobranoc, kolego. Zostałeś unieszkodliwiony. <laughs> I lecimy stąd. <laughs> cztery procent! God damn it. Uciekamy stąd. Spadamy stąd, moi drodzy. Tu nie jest przyjemnie już. I burza minęła, notabene. Warto zaznaczyć, nie?
Udało się.
Tam.
Tak. Bez was by mnie tu nie było. Dawniej na Brace marzyłem o szturmie na Coruscant u boku ocalonych z Rady Jedi.
Hm.
A teraz? Los zakonu jest w rękach hazardzisty, upadłej Jedi i słabego padawana.
<laughs>
Z grę i partaczy.
Dokładnie tak.
Można polegać tylko na B D. Pozwolił Kordowie wymazać pamięć, by mógł nas prowadzić. Oboje chcecie poświęcić wszystko.
Ha.
Przecie naprzód, choć szanse są bliskie zeru.
Porażki są częścią życia.
Już to rozumiem.
Dokładnie tak.
Dziękuję. Wam wszystkim.
Dobrze. Lecimy. Lecimy na Datomirkę.
Na Zeffo nie było czasem ogromnego wraku? Może tam być coś ciekawego?
A Zeffo już mamy zbadane. Na prawie sto procent. <laughs> Więc nie, tam, tam na tym wraku nie, na tym wraku, ten wrak, ten wrak, ten. Już nieważne. Dathomira prawie cała zbadana. Bogano, Kashyyyk, Bogano zbadane, Kashyyyk zbadany, Zeffo nie zbadany. <laughs> Ilum prawie zbadany. Ile? dziewięćdziesiąt osiem procent. Cholera jasna, te dwa procent. A to mnie będzie gryźć później. Tak więc no, ja sobie to, myślę poza odcinkami po prostu sobie wezmę, pouzupełniam te wszystkie tam, gdzie mam problemy jakieś tam, wiecie.
Dathomira, co?
Czas na pojedynek.
Tak, pora dostać się na Dathomirę.
Tak. Jesteś gotów na to wyzwanie.
A co z tobą i Trillą?
Nie wiem, czy w ogóle będę gotowa.
Dobra, to wy se tam lećcie.
I dlatego jestem z ciebie bardzo dumna. No ja z siebie nie jestem w ogóle dumny, więc...
Pamiętaj, że nie jesteś sama.
Tak, dobra, my medytujemy. Tam jakby... Amen. Doskonale. I wydaje mi się, że nie uda nam się ulepszyć Kala na maksa. Takie mam wrażenie. Niejasne. Ale tylko moje takie wrażenie. No, dobra. Chcę się ulepszyć. Um, zdobyć wszystkich umiejętności może, o.
Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
Zobaczymy. Może jak się będziemy przebijać teraz przez Dathomirę, to może się uda coś ogarnąć więcej. <laughs> Ale dobrze, na Dathomirce, jak wylądujemy sobie na Dathomirka, to sobie zakończymy odcinek, tak myślę. To będzie dość krótki odcinek. No ale zbliżamy się już też do końca gry, więc jakby spokojnie. To nie ma problemu większego, prawda?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dokładnie tak. Dobrze. I teraz zasadniczo, co tam? A, to są siostry nocy. Świetnie. Formalnie mamy wszystko tutaj odblokowane, tak więc ja dojdę po prostu do punktu zapisu. Um, i zakończymy sobie odcinek. Tak będzie najprościej w zasadzie. Dobranoc, siostrzyczki. No, sporo tych siostrzyczek tutaj się narobiło teraz. Ale mniej pająków. Jakby siostry w zamian za pająki, dla mnie to jest spoko deal, jak mam być szczery. Więc no. No tutaj będą jeszcze chyba bracia nocy teraz. Idealnie. Nie! Masa pająków! What the heck? Co tu się stało? Co tu się stało? Okej, mamy pajączka rozwalonego do punktu zapisu. I kończymy odcinek. Oczywiście najpierw musimy pokonać siostry. Musimy? Nie musimy. Dało radę, dobra. Tak więc dziękuję serdecznie, trzymajcie się i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Do następnego odcinka. Hej!